Nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam słoneczko i ciepełko i lato i ogólnie takie wygrzewanie się. No ale niektóre albo nawet większość naszych piesków niekoniecznie. Dlatego warto wiedzieć, jak zadbać o psa w upał, wtedy kiedy jest bardzo ciepło, kiedy jest bardzo słonecznie i jak mu w tym ulżyć. Zwłaszcza jeżeli mamy psiaka, który ma gęstą sierść z gęstym podszerstkiem, jeżeli mamy pieska starszego, chorego albo wszystkie pieski z krótkimi pyszczkami, czyli na przykład mopsy, pekińczyki albo buldożki francuskie. Jak chcecie poznać te kilka, kilkanaście albo kilkadziesiąt sposobów, jak to zrobić, by ułatwić psu życie w lecie, zapraszam. Rad będzie dużo, więc podzieliłam je na kilka kategorii. I zaczynamy od kategorii w domu, czyli co zrobić, żeby pies jak zostaje w domu, było mu po prostu trochę lżej podczas upału. Pierwsza i podstawowa rzecz to oczywiście dostęp do świeżej wody. I teraz nie ma z tym problemu, jeśli my jesteśmy w domu z psem, ale jeśli wychodzimy, to ja mam taki patent, że wrzucam do miseczki z wodą kilka kostek lodu. Dzięki temu ta woda jest taka świeższa i dłużej jest w takiej przyjemnej temperaturze dla psa. No bo jak naleję przed wyjściem nawet bardzo zimną wodę, no to ona pewnie za pół godziny albo godzinę już podniesie swoją temperaturę ze względu na to, co się dzieje w mieszkaniu, czyli jeżeli jest bardzo, bardzo ciepło. No i jak już jesteśmy przy tej wodzie, no to ważne, żebyście zadbali o to, żeby miska była taką miską, której pies nie przewróci. Bo często się zdarza, że pieski, którym jest gorąco, próbują przewrócić tą wodę, wylać tą wodę i się wtedy w niej troszkę wytarzać dla ochłody. Więc miseczki ważne, żeby były takie stabilne. No i dobrze, żeby to były duże miski. Bo jeżeli pies dużo pije podczas upałów, to żeby nie było takiej sytuacji, że wypił te półtora litra wody i mu tej wody po prostu zabrakło pod naszą nieobecność. Kolejna sprawa to akcesoria, które możecie zakupić po to, żeby wspomóc troszeczkę swojego piesełka. Po pierwsze, różnego rodzaju maty chłodzące, mówiłam już o nich, kamizelki chłodzące, wiatraki, które trochę zrobią większy przewiew w mieszkaniu i rolety. To jest bardzo ważne, żeby tak sobie wyposażyć mieszkanie, żeby te rolety faktycznie na czas naszej nieobecności albo w ogóle jak bardzo świeci słońce, zasuwać na maksa. Robimy wtedy trochę ciemniej w mieszkaniu, ale dzięki temu ono się tak nie nagrzewa. A najlepsze to są takie rolety, które jak zasuniecie, to od zewnętrznej strony odbijają słońce i to bardzo, bardzo pomaga na temperaturę.
A jak już jesteśmy w temacie temperatury w mieszkaniu, to ostrożnie z korzystaniem z klimatyzacji. Czy w mieszkaniu, czy w samochodzie. Bo jeżeli macie, to ok, niech ona chodzi tak delikatnie, żeby ta temperatura po prostu była przyjemna dla psa, ale pamiętajcie, żeby nigdy tego nie ustawiać w ten sposób, że dmucha bezpośrednio na psa, no bo nam się może po prostu przeziębić. Lody! Możemy zrobić naszym psiakom pyszne lody. Bierzemy konga, faszerujemy jakimiś smaczkami i na przykład jogurtem do zamrażarki i przed wyjściem dajemy takie oto pyszne psie lody. Pies ma zajęcie i w dodatku troszeczkę się chłodzi. Ważne jest też to, żeby odpowiednio psu znaleźć, zaaranżować miejsce, jego legowisko w takim punkcie mieszkania domu, gdzie wiemy, że jest chłodniej. To znaczy nie ustawiamy legowiska przy balkonie, jeżeli chcemy zostawić balkon otwarty i wiemy, że tam na przykład mocno świeci słońce. Na naszym przykładzie ja zostawiam Snickersowi zawsze otwarte drzwi do łazienki, bo akurat w naszym mieszkaniu najchłodniej podczas upałów jest w łazience i Snickers lubi sobie do tej łazienki po prostu pójść, żeby odpocząć, więc wychodząc z mieszkania zawsze pilnuję, żeby te drzwi do łazienki były otwarte. W ogrodzie. Jeżeli Wasz pies korzysta z ogrodu podczas upałów, to najważniejsze, żeby jakby jego kojec, legowisko, miejsce było zacienione. I od razu podpowiadam, że takie zacienienie przy użyciu sztucznych materiałów, czyli jakiś dach, jakiś parasol, no to się słabo sprawdza. Najlepiej jest skorzystać z natury, czyli znaleźć psu na ogrodzie takiego miejsce, żeby ono było gdzieś pod drzewem, gdzieś pod krzakami, pod jakimiś pnączami, bo naprawdę zieleń daje takie przyjemne uczucie chłodu, a nie, że tylko blokuje jakby te promienie słoneczne, słoneczne, ale temperatura nadal jest bardzo, bardzo wysoka. Więc warto zorganizować to w taki sposób, żeby tam był chłodek przyjemny. Jeśli w ogrodzie korzystacie z raszaczy, podlewacie sobie trawę, to też warto podlać rano właśnie to miejsce, gdzie pies będzie leżał, będzie odpoczywał, bo wtedy jeżeli ta ziemia jest taka mokra, no to od razu będzie psu przyjemniej. Basen! Zorganizujcie psu basen. Może to być mały basen, jakiś plastikowy, takie jak są piaskownice dla dzieciaków. Nalejcie mu tam wody i pozwólcie mu się od czasu do czasu w tej wodzie wytaplać. Albo po prostu pobawcie się z psem w takie zabawy w śmigus-dingus, czyli bierzemy węża ogrodowego i troszeczkę go polewamy, bawimy się z nim w takie, nie wiem, armatki wodne, tylko pod warunkiem, że to lubi i ma z tego frajdę, tak? Żeby faktycznie mu trochę ulżyć. Jak natomiast sobie radzić na spacerach?
No po pierwsze, jeżeli są upały, to musicie zdecydowanie przearanżować sobie godziny tych spacerów. I polecam spacerować, zwłaszcza jeśli to ma być spacer dłuższy i taki aktywniejszy, wcześnie rano albo późno wieczorem, bo psiaki w tych godzinach takich, wiecie, dwunasta, siedemnasta, no to nie będą skore na długi spacer i nie będą chciały na pewno żadnych aktywności uprawiać, jeżeli im jest po prostu za gorąco. No i w ogóle, jeśli już idziemy na spacer, no to rozsądnie wybieramy miejsca. Znaczy, nie biorę psa do centrum miasta, gdzie jest wszędzie dookoła nagrzany beton i nie ma się nawet gdzie schować przed słońcem. Tylko raczej wybieram takie zacienione miejsca. W lesie jest bardzo przyjemno, w le-, przyjemnie, w lesie jest naprawdę chłodno. Można zrobić to w ten sposób, że na przykład najpierw zabieram psa do jakiegoś zbiornika wodnego, jakieś jeziorko, jakaś rzeczka, jakiś stawik. Tam pozwalam mu się zamoczyć, popływać i wtedy dopiero kontynuuję spacer. W ogóle bardzo ważne jest i warto nauczyć psa właśnie nie bać się wody, wchodzić do wody, wchodzić do jeziora, no bo wtedy mamy możliwość go faktycznie schłodzić podczas spaceru. Nie korzystamy podczas upalnych, słonecznych dni z obroży i łańcuszków metalowych. Zresztą z kagańców też, bo to naprawdę się nagrzewa do dużych temperatur i może psa poparzyć. No i nie uprawiamy z psem sportu o godzinie czternastej, kiedy jest trzydzieści stopni. Ja naprawdę jak czasami widuję, widziałam kiedyś takiego haskiego, dziewczyna jechała na rolkach i w zasadzie to ciągnęła za sobą tego biednego psa. Było tak gorąco, że ja ledwo dawałam radę i ten biedny pies zasapany za nią biegł. Ja jestem zwolenniczką tego, żeby urozmaicać psom spacery, no ale robimy to z głową. Nie uprawiamy sportu wtedy, kiedy jest bardzo, bardzo gorąco. Myślimy, gdzie pies stawia łapki podczas gorących dni. Rozgrzany asfalt, rozgrzany chodnik, rozgrzany piasek, no to nie są powierzchnie, które będą dla niego przyjemne, więc albo chodzimy trawą, albo piaskiem w wodzie, albo zacienionymi miejscami. Jeśli już ubieracie psu kaganiec podczas spaceru w upalne dni, to nie używamy kagańców weterynaryjnych, czyli takich, które oplatają mocno pysk. Pies nie poci się tak jak my, on się poci tylko na łapkach, czyli bardzo małą powierzchnią ciała, a termoregulacja następuje poprzez dyszenie, więc pies musi mieć możliwość swobodnie otworzyć pyszczek i dyszeć. Dlatego jeśli kupujemy psu kaganiec, to on powinien być szeroki, a najlepiej fizjologiczne, bo one mają też tutaj otwór taki, że pies może się napić wody, mając kaganiec założony na sobie. A jak już jesteśmy w temacie wody, no to pamiętamy, że zawsze na spacer zabieramy ze sobą butelkę wody i miseczkę. Jak nie wiecie jaką, to test o miskach turystycznych, podróżnych, spacerowych nagrałam i polecam serdecznie.
No i jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, urlop z psem. Ci, którzy nas oglądają i znają, no to wiecie doskonale, że my jesteśmy pierwsi do tego, żeby mówić, żeby wszędzie jeździć z psem. Ci, którzy nas jeszcze nie znają, no to już wiecie, że mamy takie podejście. Do restauracji, do hotelu, na wycieczkę, na urlop, na weekend staramy się zabierać psa. Ale zanim zdecyduję o tym, czy zabieram psa ze sobą, to rozważam to z jego punktu widzenia, czy ten wyjazd będzie miał dla niego sens i będzie dla niego przyjemny. I teraz, jeśli chcemy pojechać na urlop, a urlop zazwyczaj się wiąże z tym, że chcemy spędzić czas na plaży albo pojechać w jakiś kraj, gdzie jest dużo, dużo cieplej, gdzie są wyższe temperatury, chcemy zwiedzać miasto, no to ja wiem, że pies na tym urlopie będzie po prostu czuł się źle, bo będzie mu za gorąco, bo to nie są miejsca, w których będzie się czuł dobrze i komfortowo. A z drugiej strony zabrać psa na urlop po to, żeby całymi dniami siedział sam biedny w hotelu, to nie ma sensu. Więc jeżeli tak planujecie sobie urlop, no to rozważcie, czy nie lepiej będzie zostawić go z kimś, kogo zna, z rodziną albo w jakimś porządnym hoteliku dla psów, po to, żeby on się nie męczył, a żebyście wy mogli spędzić urlop tak, jak sobie to wymarzycie. Pielęgnacja. Mimo tego, że nam się może wydawać, że jak mamy do czynienia z psem, który ma gęstą sierść, puchatą, dużo podszerstku, typu husky, malamut, nowofundland i nam się tak wydaje, że mu jest tak gorąco, no bo przecież on ma tyle tego futra, to żebyście nigdy nie wpadli na pomysł, żeby takie psy golić, strzyc. Nie golimy psów, których sierść normalnie, naturalnie się do tego nie nadaje. Z prostej przyczyny. Sierść ma za zadanie chronić psa również przed temperaturą i promieniami słonecznymi, więc takiej krzywdy psom nie robimy. Ale jeżeli mamy pieska, który regularnie poddawany jest strzyżeniu, tak, albo trymowaniu, na przykład jakieś jorki, no to polecam, żeby w te bardzo słoneczne i bardzo upalne dni jednak strzyc je troszkę dłużej, w sensie dłuższą długość sierści zostawiać, ponieważ skóra psów jest bardzo wrażliwa i też może ulec poparzeniu. Więc żeby do tego nie dopuścić, poproście groomera, żeby ta fryzurka była taka troszkę dłuższa. Natomiast gdy mamy do czynienia z psami, które są łyse albo mają bardzo mało sierści, typu grzywacze chińskie, no to stosujemy filtry U V, tak jak my, bo nasza skóra nie lubi słońca, nie lubi być poparzona i tak samo psia skóra. No tylko oczywiście kosmetyki stosujemy dla psów, a nie dla ludzi, no bo mamy inne P H skóry.
No i wyczesujemy psy, czyli jeżeli widzimy, że on faktycznie gubi dużo tej sierści i ma gęsty ten podszerstek, to jak chcecie mu ulżyć, no to tak jak wspomniałam wcześniej, nie strzyżemy, ale możecie śmiało pieski wyczesać. I ostatnia już kwestia, co może się często zdarzyć, czyli brak apetytu. My też, jak jest gorąco, to mniej chce nam się jeść, więc jeżeli widzicie taką tendencję, że wasz psiak odmawia jedzenia, no to albo zmieńcie mu pory tego jedzenia, czyli bardziej wieczorne albo bardziej poranne, albo możecie też uzupełnić pokarm o większą ilość wody, żeby pies chciał chętniej go zjeść. Czyli albo podajemy wtedy puszki, albo na przykład można przegotowanej wody po prostu trochę dolać do suchej karmy i ten pokarm na pewno będzie się psu przyjemniej jadło w takie upały. I na koniec apel. To jest dla mnie taki ciężki temat, bo on jest wałkowany ciągle i co roku wypływa i wydaje nam się, że już wszyscy o tym wiedzą, a nagle się zdarzają takie przypadki, więc powtórzę jeszcze raz. Nigdy podczas wysokich temperatur nie zostawiamy psa w samochodzie. Nawet jeżeli zostawicie mu uchylone okna, nawet jeżeli samochód jest w zacienionym miejscu, nawet jeżeli wjeżdżacie na parking podziemny. My rok temu z Krzyśkiem mieliśmy taką sytuację, że pojechaliśmy do jakiejś galerii handlowej, zaparkowaliśmy w parkingu podziemnym, no i zobaczyłam, że samochód obok jest zaparkowany, ma tak delikatnie uchylone szybki i w środku jest piesek. No i ten piesek tak nie zachowywał się zbyt spokojnie, więc ja podeszłam do tego samochodu, włożyłam dłoń przez tą szybę i w środku była po prostu taka temperatura straszna. Zresztą ten samochód, jak go dotknęłam blachy, był cały nagrzany. Więc natychmiast pobiegłam do jakiegoś pana ochroniarza, podałam mu numer rejestracyjny tego samochodu, żeby zawołał właściciela. No nie wiem, trwało to może pięć, może dziesięć minut, natomiast mi się wydawało, że bardzo długo, bo wiecie, jak się czeka na takie coś, no to wtedy ten czas się dłuży. No i pan oczywiście jak przyszedł, to zanim podszedł, to już zaczął na nas krzyczeć, że jesteśmy nienormalni, że po co się wtrącamy, że on przecież psu otworzył szybę. No ja nie chciałam z nim za bardzo dyskutować, więc mu powiedziałam, że będzie na nas krzyczał, ale najpierw niech otworzy drzwi od tego samochodu. Więc jak otworzył samochód, zaglądnął do środka i wyciągnął to maleństwo, które tam było, to natychmiast przestał na nas krzyczeć. I powiedział, no faktycznie w środku jest bardzo, bardzo gorąco. Dziękuję, że Państwo na to zwrócili uwagę, nie pomyślałem. No i teraz dlaczego tak się wydało, wydarzyło? No bo pamiętajcie, że jeżeli jest upał i Wasz samochód stoi gdzieś zaparkowany na zewnątrz, to on się cały czas nagrzewa. I teraz my wsiadamy do tego samochodu, odpalamy sobie klimatyzację, wydaje nam się, że jest ok, po czym jak wyjdziecie z tego samochodu i wyłączycie tą klimatyzację, to nawet jeżeli wjechaliście w zacienione miejsce, to w tym samochodzie może być bardzo wysoka temperatura, więc naprawdę rozważnie do tego podchodźcie i nigdy nie zostawiajcie psa w samochodzie wtedy, jeżeli jest ciepło. Jedyna opcja na zostawienie psa w samochodzie to jest taka, że jedna osoba zostaje z psem w aucie i włącza sobie klimatyzację.
Z zastrzeżeniem to, co mówiłam wcześniej, żeby ta klimatyzacja mocno na psa nie chuchała, tylko żeby faktycznie ta temperatura, która jest w samochodzie, była taka, bym powiedziała, znośna. I to jest jedyna możliwość. Żadne inne nie wchodzą w grę, bo naprawdę możecie psu zrobić dużą krzywdę. Także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że te rady troszeczkę Wam pomogą, a w zasadzie to nie Wam, tylko Waszym psiakom, znieść te wysokie temperatury, no ale przede wszystkim kierujcie się rozwagą, czyli jeżeli nam jest ok, bo lubimy upał, to wcale nie znaczy, że naszemu psu też jest w danej sytuacji komfortowo. Więc zawsze staramy się spojrzeć na ten świat jego oczami po to, żeby mu uprzyjemnić spacer, zostanie w domu, oczekiwanie jak wrócimy z pracy, albo po prostu jakąś aktywność. O tym zawsze pamiętamy. Smell you later. Kolejna sprawa to różne akcesoria, na przykład mata chłodząca, na którą w tym momencie udał się pies. <laughs> Ja jednak wrócę do tematu medytacji, żeby przy tobie nie zwariować.
Bądź jak Rafiki.
<laughs> Rafiki, jakbym była Rafiki, to byś dostał maczugą w czachę, tak pum, tym kokosem. Co się śmiejesz?
Bowing, bowe, bowing, bowe, bowing, bowe, bowing, bowe.
In the jungle, the the jungle, na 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 na.
The lion sleeps tonight. Aui!
Przestaniesz tam bulgotać tą wodą. Gul, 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 gul.
Kul, kul, kul.